Angoal Lesson eight. E, Potwór, monster.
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 E, Dynia, pumpkin.
Pumpkin.
E, Duch, ghost.
Ghost.
Pająk, spider.
Spider.
Em, Nina, nietoperz, bat.
Bed.
Szkielet, skeleton.
Skeleton.
Czarownica, witch.
Witch.
Maska, mask.
Mask.
E, Natalka, świeczka, candle.
Candle.
Miotła, broom.
Broom.
Co lubisz w Halloween? What do you like in Halloween?
What do you like in Halloween?
Ja lubię, tu wpisuję coś i tu coś wpisuję. Natalka, powiedz, co lubisz. I like.
Uh, I, I like uh, zombie and uh, candies.
Very good. E, Monika, cukierki, candies.
Candies.
Kostium, costume.
Costume.
Wampir, vampire.
Vampire.
Zombie, zombie.
Zombie.
Bez komentarza, no comment.
No comment.
A, przeczytałam wszystko.